Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej po meczu Cracovia Warta Poznań. Moim Państwa gościem jest opiekun drużyny z Poznania, pan Piotr Tworek. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry Państwu.
Bardzo proszę o komentarz do spotkania.
Gratulacje dla trenera Probierza, gratulacje dla Cracovii za dzisiejsze wygrane spotkanie. Żałujemy pierwszych sytuacji, które stworzyliśmy sobie w pierwszej połowie, bo ten mecz mógłby zupełnie inaczej wyglądać. Niestety straciliśmy bramkę po naszym błędzie, po naszej stracie i staraliśmy się zrobić wszystko, żeby odwrócić losy spotkania. Daliśmy do boju wszystko, co mamy, największą ofensywę, którą mogliśmy dzisiaj jeszcze uruchomić. Niestety w końcówce druga bramka zabiła mecz. Dziękuję.
Dziękuję. Czy są pytania do szkoleniowca? Rafał Nowak, teraz pasy.
Dzień dobry, panie trenerze. Ja mam pytanie o to, jak pana drużyna, jaki był plan taktyczny na ten mecz, jeśli chodzi o początek, bo po stracie bramki Warta zdecydowanie bardziej ofensywnie wyszła do przodu. Czy to jest tak, że wcześniej była koncepcja, żeby poczekać troszkę na Cracovię na swojej połowie?
W pierwszej połowie chcieliśmy... Podejrzewaliśmy, że trener Probierz po tych sukcesach, które z zespołem odnosi, szczególnie grając u siebie, będzie chciał na nas ofensywnie ruszyć i chcieliśmy tą pierwszą połowę, szczególnie środek pola zaryglować, bo wiedzieliśmy, że tam i Pele, i Hanka, i ofensywni zawodnicy mogli jednym prostopadłym podaniem nam zrobić dużo krzywdy, a więc taki był plan, a po przechwycie chcieliśmy szukać kontrataku i tych kilka kontr wyprowadzaliśmy. Niestety nie zakończyliśmy celnie, nie zakończyliśmy bramką. Natomiast w drugiej połowie, jak już musieliśmy gonić wynik, to już stawialiśmy wszystko na jedną kartę.
Tutaj jest pytanie.
Dzień dobry trenerze, Krystian Kwiecień, Magia Piłki. Chciałbym spytać o komentarz odnośnie całej formy drużyny, ponieważ od dawna nie odnieśliście zwycięstwa, w ogóle długo walczycie o punkty. Jak trener to widzi? Czy widzi trener poprawę na najbliższy czas? Bo na przykład w meczu z Cracovią no uważam, że no były pewne pozytywne momenty, ale ogólnie no kolejna porażka się z rzędu trafiła.
Tak, to jest najważniejsze w tym wszystkim. Nie wygraliśmy kolejnego meczu i nie strzeliliśmy bramki. Natomiast czeka nas tylko i wyłącznie praca, bo tylko pracą możemy poprawić swoją sytuację i tak do tego podchodzimy.